Hejka, z tej strony Glaw, to są Niecne R P G i dzisiaj nagrywamy drugi odcinek systemowych pogaduchów o detektywie Sullivanie. E, czyli o detektywie, e, w którego pograć możemy dzięki inicjatywie Błękitny Klucz. E, no i teraz e, drugi odcinek to będzie robienie karty postaci. Tych kart postaci mamy cztery. I kartę już widzicie oraz widzicie e, Łukasza. Witaj, Łukaszu.
Cześć.
E, tak jak tydzień temu Łukasz nam opowiadał o całym procesie twórczym, o samym systemie, tak teraz będziemy mieli okazję posłuchać Łukasza, który przeprowadzi nas przez proces tworzenia kart postaci. Przy czym znowuż troszeczkę podejdziemy do tej sprawy inaczej niż zawsze, bo klasycznie siadamy, robimy kartę postaci i hej. Tutaj kart postaci mamy cztery i one zawsze są takie same. Dokładamy do nich tylko detale. Dobrze to rozumiem?
Tak, tak. Dokładamy do nich detale oraz dodatkowo na, na start będziemy trochę te postacie dodatkowo, dodatkowo precyzować.
Dobra. No to jeżeli dokładamy detale, to jakbyś mógł opowiedzieć o kartach postaci, o, o bohaterach. I pierwszym, którym nasi widzowie, nasi słuchacze widzą lub mogą usłyszeć, to jest detektyw Sullivan. Także jakbyś mógł opowiedzieć po prostu o nim.
Dobra, no tytułowa, że tak powiem, postać, ale co istotne, tutaj każda postać gra pierwszoplanową rolę. Pomimo tego, że detektyw Sullivan jest, jest tytułowy, to jest równie ważny co pozostałe postacie. No i jak, jak widzimy, wszystkie te karty postaci są dosyć konkretne po to, żeby je właśnie przyspieszyć i jednocześnie grać emocjonujące sesje oparte o, o konflikty. Więc te karty postaci, one są wypełnione już, już w pewien sposób na start. Oprócz tego, że mamy imię postaci, mamy jakieś takie podstawowe, podstawowe zdanie określające, kim ta postać jest. W tym wypadku jest to podstarzały śledczy próbujący ująć mordercę, więc od razu, od razu mamy informację troszeczkę, co będzie naszym celem i jednocześnie po lewej stronie mamy te klucze. Dosyć istotna i charakterystyczna mechanika, która obrazuje nam zarówno relacje między innymi pozostałymi postaciami, jak i pewnego rodzaju przekonania czy, czy cele, którym, które będziemy tym detektywem Sullivanie, Sullivanem starali się osiągnąć. W przypadku na przykład tej, tej postaci mamy klucz funkcjonariusza, że jesteśmy stróżami prawa i szukamy tak naprawdę niebezpiecznego przestępcy. Ale jednocześnie mamy klucz tęsknoty, na przykład, który nam od razu wyjaśnia, że jesteśmy kochankiem Izabeli, i możemy na przykład ją chronić w jakichś wyjątkowych sytuacjach. Więc te klucze nam pokazują pewne, pewne rzeczy, na których możemy grać i jednocześnie mają dawać taką inspirację do, do budowania scen po prostu relacyjnych między pozostałymi postaciami. I każdy klucz ma ofertę, która pozwala nam wywrócić te przekonania do góry nogami. W przypadku klucza tęsknoty, że jesteśmy kochankiem Izabeli, to możemy na przykład zerwać z, na, z naszą wspólną przyszłością, czyli jakby odrzucić troszeczkę te jakieś pozytywne uczucia, które, które te postacie łączą. No i z racji tego, że właśnie karty są wypełnione, to, to przede wszystkim właśnie naszym zadaniem na start, jak rozpoczynamy sesję, jest zapoznać się z tym wszystkim, żeby wiedzieć, co, co będzie interesujące i zastanowić się może, co, w, w jakim kierunku chcemy tą postacią iść. Dodatkowo po prawej stronie mamy sekrety, czyli pewnego rodzaju specjalne zdolności postaci, które będziemy mogli wykorzystać w konkretnych, konkretnych sytuacjach. Zazwyczaj one są związane z jakimś kosztem. W tym wypadku detektywa bardzo często możemy wykorzystać nasz sekret mentalisty, ale zaznaczając tak zwane obrażenie magii, ponieważ detektyw Sullivan jest dodatkowo odmieńcem, czyli półmagiczną istotą, której obecność wypacza w pewien sposób technologię. I w sumie chyba tydzień temu nie, nie powiedzieliśmy o tym, ale właśnie obrażenia widma, w tym wypadku obrażenia magii, jest jakby dodatkowym takim paskiem, który będzie nam budował napięcie podczas sesji.
Okej.
I na samym dole właśnie mamy stany dotyczące zdrowia, ale również mamy stany dotyczące magii. I w pewnych konkretnych sytuacjach mistrz gry będzie prosił o zaznaczenie tych stanów magii i one będą pokazywała, jak ta niebezpieczna magiczna siła się ujawnia i bardzo często na przykład w tym wypadku będzie uszkadzać sterowiec zdobywcy. Więc tutaj też cały czas balansujemy na, na tej krawędzi emocjonalnej, że nad bohaterem każdym ciąży jakieś fatum, które może doprowadzić go do zguby. Więc tak naprawdę naszym, naszym zadaniem będzie, będzie również śledzenie tych pasków zdrowia i magii, tych stanów.
Mhm.
I, i faktycznie na tym, na tym też bazowanie naszej, naszej fikcji, naszej zabawy. Myślę, co tu jeszcze, jeszcze dodać na, na ten moment. Na samym dole karty postaci mamy osobistą pulę kości. Domyślnie startujemy z jedną kością, którą możemy wydać dodatkowo właśnie, żeby zwiększyć szansę na sukces w rzucie. No i te kości będziemy zdobywać przez realizację naszych, naszych kluczy. Czy to w tym podstawowym zakresie, czy po prostu wybierając tą ofertę i ten klucz wywracając do góry nogami, wywalając go i zdobywając właśnie te osobiste pule kości. I co istotne, osobiste pule kości możemy wydać na rozwinięcia, czyli na dodatkowe klucze oraz dodatkowe sekrety, albo możemy też również sekrety ulepszać, żeby jeszcze je dodatkowo wzmocnić.
Okej. E, no dobra, to zobaczmy teraz, jakbyś mógł opowiedzieć o kolejnej postaci, czyli Izabeli Cunningham.
Tak, Izabela. Izabela, to wszystkie osoby grające mają, mają świadomość, że ona jest tą morderczynią, ale nie zdają sobie z tego postacie. No i tutaj Izabela ma ten jakby problem, że w, u niej funkcjonują dwie osoby w jednym ciele. Jest morderczynią, ale jednocześnie jest panią doktor, więc ona z różnych powodów, które możemy sobie doprecyzować, po prostu ma albo jakieś, jakieś formę stereotypowej troszeczkę rozdwojenia jaźni, albo może faktycznie jest opętana przez jakąś siłę nieczystą, jakiegoś demona, który zmusza ją do popełniania okropnych czynów. No i dodatkowo również, co nam wskazują, wskazują te, te klucze, jest żoną kolejnej postaci, jest żoną Harolda, który również na pokładzie zdobywcy się znajduje. O nim sobie pewnie powiemy zaraz. No i w przypadku Izabeli będziemy chyba głównie poszukiwać odłamka Dni Minionych jako potencjalnego klucza do rozwiązania tego problemu drugiej istoty, tej morderczej strony naszej osobowości.
Czyli to jest taka jakby forma schizofrenii, jakiejś choroby psychicznej, czy tutaj mamy ten element magiczny?
Trochę to jest inspirowane, ale tutaj też ja przede wszystkim taki disclaimer, zdaję sobie sprawę, że tak nie działają schizofrenia i rozdwojenie osobowości, działa to troszeczkę inaczej, to jest raczej takie stereotypowe podejście, żeby, żeby czerpać po prostu satysfakcję z sesji, ale jak najbardziej możemy to zedytować w pewien sposób, że na przykład właśnie jest to element, nie wiem, opętania przez demona na przykład, który w jakiś sposób próbuje przejąć kontrolę nad naszą postacią.
To jest...
No i w, tak jak wcześniej mieliśmy w detektywie Sullivanie te obrażenia magii, to tutaj mamy obrażenia kontroli. Czyli tak naprawdę w pewnych sytuacjach będziemy sobie zaznaczać te stany kontroli i to będzie obrazować, jak Izabela jest kontrolowana przez tą mroczną stronę.
Okej. Mhm. No dobra, to kolejna postać, czyli Harold Cunningham.
Harold, tak, czyli mąż Izabeli, który jednocześnie ma, jest sabotażystą, ma za zadanie zniszczyć nasz sterowiec, z którym podróżujemy, z różnych powodów, które też możemy sobie sprecyzować na, w trakcie, na, na, na początku sesji albo, albo w trakcie. No i jednocześnie on może mieć negatywne emocje wobec naszego detektywa, ponieważ może sobie zdawać sprawy z przeszłego albo może nawet trwającego romansu. To też również możemy sobie stwierdzić między detektywem a Izabelą.
Mhm.
No i tak jak wspomniałem, jego zadaniem jest zniszczenie zdobywcy. Ma dodatkowo jakiś, jakąś bombę zegarową, którą posiada gdzieś tam w swojej kajucie i jego zadaniem będzie podłożyć ją w odpowiednim miejscu, żeby zdobywca nigdy nie dotarł do, do celu. I w tym wypadku naszymi obrażeniami widma jest przykrywka, czyli im bardziej sytuacja będzie się rozwijać na niekorzyść Harolda, tym większa szansa, że jego misja zostanie odkryta przez załogę sterowca.
Okej. Okay. I ostatnia postać, właśnie, Markus.
Markus, bardzo specyficzna postać, ponieważ Markus z założenia jest podróżnikiem w czasie, czyli to jest osoba, która pojawiła się tutaj z przyszłości po to, żeby zdobywcę uratować. Zdaje sobie sprawę, że sytuacja jest bardzo napięta i on będzie próbował zapobiegać wysadzeniu zdobywcy przez właśnie, właśnie Harolda. I jednocześnie, to też może się okazać w trakcie sesji, bo możemy to ustalić na początku, jest podejrzenie, że Markus jest synem Harolda, czyli jest synem naszego sabotażysty. Więc tutaj też dynamiczna relacja jest, jest problemem i jednocześnie Markus ma pewne podejrzenia wobec Izabeli, że to ona może być sabotażystką, więc nie, nie ma tutaj pewności, kto wysadził albo nie wysadził zdobywcę, więc tutaj relacje również są bardzo mocno, mocno splecione. No i w przypadku Markusa tym naszymi obrażeniami widma jest, są obrażenia kontinuum, czyli im bardziej na niekorzyść będzie się pojawiały rzeczy w fikcji dotyczące Markusa, tym większe zaburzenia czasoprzestrzenne mogą się pojawić, które mogą nam wywrócić dodatkową sesję do góry nogami.
Mhm.
I tutaj też dorzucę, na przykład Markus ma bardzo ciekawy, ciekawy sekret, że on może pojawić się w scenie w dowolny, w dowolny sposób, niekoniecznie uzasadniony, że on to wiedział, bo jest podróżnikiem w czasie, więc nagle wychodzi z szafy, mimo tego, że przed chwilą był w kompletnie innej części statku. Więc to też taka, taka ciekawostka.
Okej. Okay. Opowiedzieliśmy sobie o tych postaciach, to teraz spróbujmy przygotować. I mam Markusa otwartego, więc spróbujmy zrobić to dla Markusa.
Mhm.
Co powinniśmy, właśnie, jak to, jak to będzie wyglądać?
Tak, i do, dobre pytanie, nie powiedziałem ci tego, tego wcześniej, bo na stronie dwudziestej ósmej mamy coś takiego jak zbudujcie ten świat i pytania startowe. Nie wiem, czy nie chcemy tutaj zrobić krótkiej przerwy, żebyś sobie zerknął na to.
Powiem tak, ja już tam przeskakuję płynnie. dwudziesta ósma powiadasz. Mm, Przybornik mistrz.
Tak, w P D F to może być dwudziesta dziewiąta akurat.
Tak, jest. Zbuduj ten świat. Mhm, jest.
Tak, no i on, to jakby ta, ta strona oraz, oraz kolejne pozwalają nam sprecyzować tak naprawdę pewną, pewnego rodzaju sytuację, którą sobie omówiliśmy troszeczkę przy, przy postaciach i dostosować ją do naszego stołu, do naszej ekipy. I, i zaczynamy tak naprawdę, mistrz gry jakby kieruje te pytania poszczególnie do, do wszystkich osób, ale też możemy te pytania jakoś rzucać ogólnie na, na cały stół i sobie wspólnie dyskutować o, o, o szczegółach, żeby ten świat dookreślić. No i mamy tutaj takie pytania startowe do, skierowane do wszystkich właśnie odnośnie chociażby odłamka Dni Minionych, jakie legendy o nim krążą. Możemy sprecyzować, czy, czy faktycznie jest to potężny artefakt magiczny, który, nie wiem, ma zostać zagrzebany i ukryty, czy wręcz przeciwnie, zdobywca transportuje ten odłamek po to, żeby, nie wiem, zbudować kolejne technologiczne miasto.
Tego typu rzeczy możemy sobie tutaj doopowiadać. Tak samo jak pytania dotyczące, nie wiem, technologii, które napędzają ten okręt powietrzny, sam sterowiec, czy ogólnie możemy sobie powiedzieć, czy jest jeszcze jakieś zewnętrzne niebezpieczeństwo, które zagraża zdobywcy. Na moich sesjach bardzo często gracze wpadali na pomysł, żeby to była jakaś burza po prostu jeszcze trwająca, żeby jeszcze dodatkowo tą atmosferę podbić i żeby było jeszcze dodatkowe jakieś paliwo do negatywnych konsekwencji chociażby, które może rzucać mistrz, mistrz gry. No i oprócz tych pytań takich publicznych mamy pytania kierowane do każdej postaci. Są po trzy pytania do, do każdej postaci i one też nam pozwalają właśnie sprecyzować trochę, trochę relacje, ale też właśnie dookreślić tą postać, żeby ona była taka bardziej, bardziej nasza.
Mhm.
W przypadku detektywa chociażby to jest to, czy ukrywa przed nimi, że jest odmieńcem, czy jest tą półmagiczną istotą i, i w ogóle jak perspektywa bycia magiczną istotą w tym świecie jest odbierana, czy jest to faktycznie bardzo negatywne, czy ludzie przymykają na to oko, czy może jeszcze, jeszcze jakieś inne okoliczności, które nam wpadną do głowy. No i tak samo jest pytanie odnośnie okoliczności romansu, czy to jest przeszła sprawa, czy, czy teraźniejsza, jak to się stało, czy to dalej trwa. I tak samo podejrzenia odnośnie Harolda, dlaczego on może być mordercą, bo, bo też zakładamy, że detektyw Sullivan ma jakieś tam podejrzenia, niekoniecznie właśnie skierowane na Izabelę, z którą miał romans, ale właśnie na Harolda, który, który tak jak my wiemy, ma wysadzić zdobywcę. Więc tutaj też trochę komplikujemy sobie tą sytuację, żeby dać jakieś argumenty te dotyczące podejrzeń.
Okej. Okay. Kolejna postać to jest Izabela, tak?
Tak. Tak, i tutaj sobie właśnie precyzujemy, tak jak wspomniałem wcześniej, tą, tą relację z tą drugą ty, która jest określona w podręczniku, czyli tą mroczną stroną naszej osobowości. Czy to jest faktycznie druga jaźń naszej osobowości, czy to jest demon, który opętał naszą postać. No i przede wszystkim dlaczego, dlaczego ta druga ty podąża, pożąda odłamka dni minionych, czyli dlaczego chce go zdobyć. Dodatkowo jest informacja też precyzująca tą drugą jaźń odnośnie Harolda, czy, czy on zdaje sobie sprawę z, z tych problemów, czy nie, kiedy się poznaliście, żeby też to w pewien sposób wyjaśnić. No i co, co ciekawe, jakby Izabela tutaj też powinna odpowiedzieć na pytanie, dlaczego jakby ta osoba grająca Izabelą wymyśla, dlaczego Markus może mieć nas na oku i dlaczego może być podejrzliwy wobec nas. Więc tutaj my wymyślamy troszeczkę innemu graczowi, czemu, czemu może być podejrzliwy wobec naszej postaci.
Okej. Okay. No dobra, to Harold, jak to wygląda z Haroldem?
Mhm.
W przypadku Harolda, no to przede wszystkim jest, jest pytanie o jego główny cel, czyli zniszczenie zdobywcy. Dlaczego to robi? Czy należy do jakiejś organizacji? Czy może ma jakieś prywatne pobudki? Tutaj też możemy sobie elastycznie tutaj to zdefiniować i określić. No i dodatkowo jest też pytanie o Izabelę, czy zdają sobie sprawę, czy Izabela zdaje sobie sprawę, że jest szpiegiem i że ma faktycznie tą misję zniszczenia zdobywcy. Może Izabela jest nieświadoma, a może w pewien sposób zdaje sobie sprawę, że to jest potrzebne w jakiś sposób. I to też możemy sobie podyskutować, dlaczego jego, jego żona jakby może go nawet wspiera w, w, w tym zadaniu w pewien sposób. No i dodatkowo w przypadku Harolda jest informacja, dlaczego, jakby jak dowiedział się o tym romansie przeszłym, żeby tu też grać na tych negatywnych emocjach w pewien sposób Harolda, dlaczego może być zazdrosny o Izabelę i Sullivana, więc sobie dodatkowo rozmawiamy przy stole o okolicznościach poznania, dowiedzenia się o tym romansie.
Okej, i teraz przechodzimy do Markusa i tu cię powstrzymam przed e, opowiadaniem, bo spróbujmy go stworzyć tutaj w sytuacji, gdybym to ja był graczem.
Mhm.
Czyli e, pytanie, jakie katastrofalne skutki dla przyszłości ma zniszczenie zdobywcy?
Mhm.
I tutaj e, możemy powiedzieć, że śmierć spowoduje e, zabicie e, przyszłego wynalazcy jakiejś szczepionki na przykład.
Na przykład, tak, to jest bardzo fajny pomysł i, i Markus właśnie w związku z tym jak najbardziej ma już konkretny, precyzyjny cel, którego chce unikać. Możemy dopytać ewentualnie, kto, kto, kogo ma na oku, może zna to nazwisko, możemy sobie zerknąć na postacie niezależne, które są proponowane w systemie i, i tutaj sobie możemy, jeśli mamy taką potrzebę, dopowiadać pewne rzeczy, dodatkowe pytania zadawać, albo zostawić tak jest i się przekonać po prostu w trakcie, w trakcie sesji.
Okej. Okay. Kolejne pytanie, skąd wiesz, że Harold Cunningham jest twoim ojcem? I tu mogę powiedzieć, że zdjęcia przekazane przez matkę.
Mhm.
Na przykład. I teraz pytanie, czy to Izabela, czy to może potem ktoś inny, albo ktoś wcześniej i tak dalej, to zakładam to.
Tak, i to, to tutaj możemy to też zostawić. Ja generalnie zachęcam, żeby z takich, takich odpowiedzi udzielać w trakcie sesji, ale możemy to określić w porządku. Na, na samym początku, że to Izabela jest faktycznie naszym ojcem, a nie Markus. Albo no, z racji tego, że mieli romans, więc to też trochę determinuje, że tutaj może się okazać, że Sullivan jest jednak naszym ojcem. Tak naprawdę. Więc tutaj mamy dużą przestrzeń do ciekawych zwrotów fabularnych.
Okej, i jaką rolę w wydarzeniach twojej linii czasowej odegrała Izabela? No to jest dobre pytanie. Tu przyznam się szczerze, yy, odważę się nawet powiedzieć problematyczne, bo w tym momencie nawet nie mam pomysłu.
Mhm.
Yy, może...
To zawsze możemy pomyśleć wspólnie, albo jakieś pytania początkowe, czy w ogóle Markus w przyszłości dowiedział się o Izabeli, czy faktycznie jeśli to jest zdjęcie, no to może faktycznie ją traktuje jak, jak matkę, czyli w takim razie Izabela przeżyła w w linii czasowej Markusa. Skoro dała mu to zdjęcie, to też możemy w ten sposób iść.
Czyli na przykład mogę powiedzieć, że wychowała mnie po prostu. I to można tak to ująć.
Na przykład. Tak. Tak. I w, i w takim wypadku Markus by, by sobie nie zdawał sprawy z, z detali, ale zdaje sobie sprawę, że Izabela najprawdopodobniej jest jej, jego matką, ma te zdjęcia, wychowała, więc też to od razu tworzy nam organicznie jakąś, jakąś relację Markusa z Izabelą.
No tak. To de facto jest wszystko, jeżeli dobrze rozumiem.
Tak.
Okej, to, to tworzenie karty postaci jest naprawdę szybkie.
Tak, tak.
Zakładam, że oczywiście w momencie, gdy mamy cztery osoby, to, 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 to zajmie nam to chwilkę porozmowa. Zresztą to doda smaku, bo inaczej się wymyśla coś samemu, w tym wypadku tak jak teraz, a inaczej jak będą cztery osoby, które mogą podrzucać dodatkowe pomysły. E, Łukaszu, tym bardziej podtrzymuję moją propozycję, żebyśmy zagrali to na niecnych er pe gach, jeśli tylko znajdziemy czas.
Jak najbardziej.
Zrobię, przygotuję miejsce, znajdę graczy i zaczniemy coś wtedy rzeźbić. Ale to nie dziś, nie dziś, nie teraz. Eee, bardzo Ci dziękuję za opowiedzenie mi w poprzednim tygodniu o, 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 błęk-, o Błękitnym Kluczu, o detektywie Sullivanie. Eee, no i po pokazanie, jak łatwo i prosto jest przygotować tą e, rozgrywkę. Także dzięki wielkie za Twoją wizytę.
Dzięki. Dzięki również.
Drodzy widzowie, drodzy słuchacze, grajcie w er pe gie, bo to jest świetna zabawa i zdecydowanie sięgnijcie, zerknijcie na detektywa Sullivana, bo wydaje mi się, że jest to bardzo fajna, ciekawa, szybka gra, taka dla relaksu. Trzymajcie się, hej!
Dzięki, cześć.